Witam ponownie z Muzeum, Państwowego Muzeum, tylko warto w ogóle zapytać na wstępie, którego państwa, ale to zaraz powiem dlaczego. Z Państwowego Muzeum Auschwitz-Birkenau. Za mną widać grupę, z, z którą podążaliśmy od rana i miała być dalsza część relacji tutaj z obozu, miała być ta oficjalna część, składanie kwiatów i tak dalej. Natomiast nie tylko nie byliśmy w stanie jej przedstawić na żywo, ale nie mamy jej w ogóle nagranej, a to dlatego, że władze muzeum z, kon- z konkretnym naciskiem, bo tego się dowiedziałem, pan Cywiński zdecydował o wyrzuceniu wszystkich mediów z terenu tutaj Muzeum Auschwitz w trakcie przebywania na terenie manifestacji organizowanej przez między innymi Piotra Rybaka. O tym, że było to ponad sześćdziesiąt osób, grubo, bo tu chyba w dwóch rzędach ci ludzie wchodzili, no to jakby nie miało żadnego znaczenia. Natomiast decyzja była taka i nie tylko dotyczyła nas. To nie jest tak, że ja tu się żalę i mówię, o słuchajcie, no emisji nie wpuścili i tak dalej. Nie, razem z nami wyrzucili między innymi reportera Reutersa, jakiegoś fotoreportera, kilku innych dziennikarzy, którzy byli na terenie obozu. Po prostu wyszła straż i powiedziała out, won, nie, nie ma, bo tu trwa manifestacja polityczna i, i, i takiej opcji nie ma, żebyście tutaj przebywali na terenie, mimo że mieliśmy akredytację. Zaraz poszukam po kieszeniach, wam pokażę taką ciekawostkę, że każdy z nas był dzisiaj dziennikarzem akredytowanym. To nie jest tak, że myśmy jakąś partyzantkę uskuteczniali, wierzyli, że nas na przysłowiowy krzywy ryj wpuszczą. Tutaj jest akredytacja na dzień dzisiejszy i na niej widać, że ona dotyczy siedemdziesiątej czwartej rocznicy wyzwolenia tutaj obozu. I pan ochroniarz powiedział mi, że te akredytację to ja, no może nie dosłownie tym, tym, tym określeniem, ale tak w skrócie, że mogę sobie ją wsadzić. A to dlatego, że właśnie władze obozu były przerażone samym faktem manifestacji, którą wpuścili. No nie wiem, manifestacja, nie manifestacja, tak naprawdę wszystkie drzewce, wszystkie transparenty zostały tu na zewnątrz. Nawet nie wpuszczali ludzi, którzy mieli na fladze jakiś napis w stylu Narodowe Siły Zbrojne czy Szare Szeregi. Tak samo nie wpuszczali ludzi, którzy próbowali wchodzić jakiejś tam odzieży patriotycznej z, z napisami, bo to już jest manifestacja. Natomiast co jest szczególnie bulwersujące oprócz faktu, że wywalili stąd dziennikarzy, to to, że nie było żadnego przekazu, nikt nie był w stanie zarejestrować tego, co tutaj miało miejsce, więc o tych ludziach, o, o Polakach, naszych rodakach, patriotach można będzie powiedzieć wszystko, że, że byli pijani, że wszczynali burdy, że się z ochroną tłukli, no bo y, kto tutaj potwierdzi, że było inaczej? Nie ma na to żadnego dowodu, bo y, nie tylko zakaz filmowania obowiązuje wszystkich uczestników tej wycieczki, ale właśnie także media. I to jeszcze raz podkreślam, nie tylko nas nie wpuścili, byliśmy w biurze prasowym, rozmawialiśmy, akredytowani dziennikarze. I tutaj Taka decyzja po prostu dyrektora muzeum, żeby absolutnie tego dnia nie pokazać tej manifestacji patriotycznej, czyli my, polskie barany, mamy jedynie otrzymać jedyny słuszny przekaz z telewizji polskiej, który był w, w oficjalnych obchodach, że delegacja z Izraela, że tam Brzezińce, że się kiwają, że Szoach i tak dalej. Natomiast tego, że Polacy przyjechali złożyć kwiaty i wieńce pod ścianą śmierci dla pomordowanych rodaków, absolutnie nie. Tego w Państwowym Muzeum nie ma i żeby było jeszcze ciekawiej, to jeden tutaj z uczestników tej manifestacji zapytał strażnika, czy jesteśmy w Polsce, bo tutaj też odchodziły różne dziwne sceny, nie chcieli wpuszczać ludzi, tam przeszukiwali tak dosyć agresywnie i strażnik mu odpowiedział: nie, jesteście na terenie muzeum. Czyli potwierdzają się słowa Jonego Danielsa, że Auschwitz-Birkenau jest placówką eksterytorialną, ponieważ zgodnie z tym, co stwierdził jeden z ochroniarzy, nie ma tutaj Polski, tu jest teren muzeum. Także jeszcze może na chwilę podejdę, uchwycę końcówkę tego, co tutaj się dzieje. Może uda mi się kogoś zapytać, jak to tam było na miejscu. Bo słyszę Piotra Rybaka przemawiającego. Nie, Andrzej, Andrzej Krawczyk.
A ja chciałam w imieniu nas wszystkich podziękować i Piotrkowi, i Andrzejowi, i Piotrowi z emisji, którego tutaj nie ma też.
Jest.
Jest właśnie Piotruś, emisja, Piotrek Rybak.
Jest. Piotrek właśnie opowiada, że na czas waszej wycieczki wyrzucono wszystkie media z terenu muzeum.
Dokładnie, dokładnie. I po prostu w imieniu nas wszystkich byśmy chcieli podziękować organizatorom za inicjatywę i za to, że obiecują, że za rok się znowu tutaj spotkamy. Dzięki, tylko tyle.
A Wolna Polska dziękuję wszystkim za
Do zobaczenia za rok, mówią organizatorzy i uczestnicy. A kto z Państwa jest zainteresowany tym, jak dzisiaj wyglądały te obchody organizowane właśnie tutaj przez tę stronę patriotyczną, jak wyglądał marsz, no to we wcześniejszym materiale na moim kanale zapraszam do obejrzenia, a tymczasem wracam do pracy, bo przecież jutro ma powstać